Ale chodź, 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 bo ty jesteś instruktor, to wiesz.
Rany, jak się stresuję.
Tak. Tak jak wcześniej wspomniałem, Robert podjechał z panią Asią, tak? Przepraszam. I rozpoczynamy całą procedurę tankowania, czyli najistotniejszym elementem jest oczywiście dobry podjazd z odpowiedniej strony do dystrybutora. Następnym elementem jest otwarcie. Często bywa tak, że w samochodzie jest w środku otwarcie tej klapy, a tu mamy bezpośrednio, Robert, pokaż otwarcie właśnie w ten sposób. Proszę, odkręcamy ten korek w lewo, tak, tak. Śmiało, mamy taki tutaj, możemy zahaczyć, jak widać, prawda? Swobodnie, to już taki drobiazg, ale wszystko ma znaczenie. Teraz tak, istotne jest, Pani Asiu, żebyśmy wiedzieli, jaki samochód na jakie paliwo jeździ. W tym momencie mamy samochód benzynowy. Podjechaliśmy pod dystrybutor, proszę zobaczyć tutaj, że mamy bezołowiowe paliwo. Przekreślone PB, znaczy bezołowiowe. 95 oktan, jak widać, i to jest bardzo istotne. Proszę tutaj podchodzimy, łapiemy nie całą ręką za to, tylko łapiemy za samą tą rękojeść. Bardzo ładnie. I jeszcze raz, tak, unosimy i delikatnie, pamiętajmy, że moment, bo tutaj jeszcze jest końcówka zawsze paliwa, także umiejętnie, żeby się nie pochlapać i wkładamy od dołu. O właśnie, bardzo ładnie. I teraz tak, będziemy naciskać, tu mamy złotóweczki, a tu poniżej mamy litry. Proszę zrobić tak, postarać się, żeby to było <laughs> 20 zł, tak jest. Proszę bardzo. Naciskamy. Śmiało, naciskamy.
Naciskam jeszcze raz, nic się nie dzieje.
Nie leci.
Spróbuję, moment. To moment, bo tam jest pewnie zablokowane. Robert, ja możesz podejść tam do pana, żeby odblokował. To wygląda w ten sposób, że jeżeli ktoś przed nami tankował, a w środku jest kasa i taka blokada, żeby następny kierowca nie zatankował bez kontroli, albo żebyśmy sobie nie dotankowali jeszcze, to jest blokada taka i za chwileczkę ktoś tam odblokuje, w środeczku będziemy mogli tankować. Ile pani ma wyjeżdżonych, pani Asiu, godzin?
20.
20 godzin, tak? Fajnie. To akurat pierwsze tankowanie.
Tak.
To super. Bardzo istotny element. Wydaje się, że jest to banalne i proste, ale często ludzie mają z tym problem. Tak jak wspomniałem wcześniej, ważny jest podjazd. Z której strony mamy wlew, z tej strony podjeżdżamy. Proszę pamiętać.
Przepraszam, trzeba odłożyć, odczekać 10 sekund i jeszcze raz.
Ok, to spróbujemy odłożyć teraz. Tylko delikatnie łapiemy, nie, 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 tylko właśnie. I do góry. Obniżamy, czyli idziemy tak, w ten sposób. I teraz tak, do góry trzymamy, nie machamy tym i wkładamy od dołu. Nie, nie, od dołu, tak, ciach i w dół. Poczekamy chwileczkę.
Ok.
No Aśka, dawaj.
No spróbujemy jeszcze raz. Tak, bardzo ładnie, pomalutku. O, zadziałał, słychać. Dobrze. Tam trzeba mocno głęboko wsadzić, żeby nie było zbyt płytko, żeby ciśnienie nie wybiło. I naciskamy.
Przepłat.
Tak, za dwie dyszki.
Postrzelany.
Pomalutku, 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 pomalutku. Ok, i teraz tak, do góry. Bardzo ładnie, powoli. Tak, super. Bardzo ładnie. I teraz wiadomo, już jest zblokowany dystrybutor, prawda? Są takie możliwości, że tak, nieraz jest ktoś, kto jest obsługa i za nas zatankuje, ale jeżeli są takie stacje i dystrybutory, gdzie musimy to sami zrobić, to już wiemy, na jakie paliwo trzeba zwrócić uwagę, jak podjechać, prawda? I to jest w zasadzie wszystko i tak, zamykamy z powrotem. Przeskoczyło. No i super.
Może dwa zdania chciała pani powiedzieć, czy nie za bardzo?
Bardzo ładnie. <laughs> Teraz pani pójdzie zapłacić. <laughs> Proszę pani Asiu, jeżeli pani mogłaby ze dwa słowa na temat, jak się jeździ z Robertem, tak króciutko tylko.
No bardzo dobrze się jeździ. Pan Robert dobrze tłumaczy. Jestem bardzo zadowolona.
Polecałaby pani szkołę?
Tak, oczywiście.
Super. To dziękujemy bardzo i powodzenia. Wszystkiego dobrego. Dziękuję.
Dziękujemy bardzo.
Możecie szaleć.
Ale żyła za 20 zł.
Na stronie.
Przepraszam bardzo.
Na stronie kursanta będzie.
Aha.
I na YouTubie też.
Ale niech się pani nie martwi. Naprawdę wybieramy takie urodziny tam. No tylko na stronie szkoły.
Na stronie.
Nie, na YouTubie nie.
Dobra, dobra, będzie.
Dobra, na stronie szkoły tylko, dobra?
Okej.
Takie brzydkie momenty, proszę.
<laughs> Będzie fajnie, zawodowo będzie, naprawdę. Ja idę zapłacić, tak.